Siemanko, dziś na mojej drodze wojownika spotkałem Mikołaja, ale nie świętego, bo na pewno wiem, jeśli ten pan wejdzie do klatki, to miło i święto nie będzie. Ja nazywam się Filip Fran Wiszniewski, a dzisiaj pogadamy z Mikołajem Drążkiem.
Siemka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przeprowadzę wywiad z Filipem. Filip, jak się czujesz?
Bardzo dobrze, ale to nie o mnie dzisiaj.
Ojej.
<laughs> Mikołaj, gala SSW Fight Night w Mogilnie, którą organizuje JurandLisiecki. Może na początku zapytam Cię, od kiedy wiesz o tym pojedynku?
O tym pojedynku wiem od około 2 miesięcy, więc jestem dobrze przygotowany. Miałem walczyć też na gali u Szuliego. Niestety ciężki przebieg anginy, antybiotyki i tak dalej wyłączyły mnie z tej walki, ale teraz jestem w bardzo dobrej formie i myślę, że to będzie ten dzień.
Mikołaj, jak trudno, jak też szybko po takich dolegliwościach, o których powiedziałeś przed chwilą, ten organizm gdzieś wraca na te najwyższe obroty, jeśli chodzi o wydolność, o motorykę i te inne aspekty, które są bardzo ważne w walce, zwłaszcza w tych końcowych rundach.
Wiesz co, tak szczerze, jeżeli miałbym powiedzieć, to przez pierwszy tydzień po anginie byłem totalnie nie do życia. Drugi tydzień był już taki, że zacząłem się lekko przełamywać i było coraz lepiej, ale taki pełny powrót do pełnej sprawności, tak powiem. Myślę, że około 2-3 tygodni tak naprawdę, żeby ten organizm doszedł do siebie po antybiotykach, które brałem przez 10 dni i naprawdę miałem ciężki przebieg tej anginy, co raczej u mnie się rzadko zdarza, bo zawsze raczej choruję maksymalnie 2 dni, raczej nie biorę antybiotyków, a akurat tak się złożyło, że naprawdę zostałem poskładany bardzo mocno.
Okej, no miejmy nadzieję, że tak się szybko nie stanie w walce ze strony twojego przeciwnika Wojtka Ożgi. Powiedz, jak sądzisz, moim zdaniem no jest to trudny rywal, ty po raz kolejny, mimo że to są starty amatorskie, to odnoszę wrażenie, że nie wybierasz sobie przeciwników tak jak poprzednim razem był Rutkowski i czy biorąc pod uwagę tą przerwę, czy nie obawiasz się w pewien sposób, że będzie to poprzeczka może nie do przeskoczenia, ale no sprawi ci na tyle dużo trudności. No też nie wiem, czy jesteś w stanie, czy wiesz po prostu, jak twój organizm zachowa się po takiej przerwie w walce.
Wiesz co, raczej nie obawiam się Wojciecha Ożgi, ponieważ walczyłem z Hubertem Rudnikiem. Hubert Rudnik moim zdaniem jest lepszym zawodnikiem. Na Almie walczyłem z Pawłem Kryńskim, który był na IMAFie i też sobie tam jako jedyny z Polaków w jakiś sposób poradził, bo wygrał swoją walkę przed czasem.
No tam przez kontuzję później tylko przegrał.
Tak, później przegrał przez kontuzję. Walczyłem z Jakubem Szczęchem, który może jest niedoceniany, ale ma purpurowy pas, trenuje od dziecka. Niestety z nim nie miałem za wiele do powiedzenia. Też to nie był, można powiedzieć, mój dzień, albo to był jego bardziej dzień.
Natomiast moim zdaniem, jeżeli byłbym w dobrej dyspozycji, to mógłbym jeszcze raz zawalczyć z Jakubem Szczęchem i ta walka mogłaby wyglądać inaczej, aczkolwiek nie ma co dojmować Jakubowi, bo pokazał się w tamtej walce bardzo dobrze i po prostu nie miałem nic do powiedzenia w tamtej walce, no i tyle. A czy Wojciech Ożga będzie mocnym rywalem? Na pewno będzie mocnym rywalem, ale myślę, że walczyłem z mocniejszymi rywalami, na pewno się nie boję. Jedyne właśnie, co może mnie zastanawiać, to to, jak wpłynie ta, można powiedzieć, że 10-miesięczna przerwa, Jezu.
To w lipcu, tak? Ostatnia walka była.
Tak, w lipcu, więc 10-miesięczna przerwa. Myślę, że byłem cały czas w treningu, ewentualnie tam te przerwy były spowodowane chorobami, ale to tak jak mówiłem, tydzień po anginie już wracałem do treningów, więc cały czas byłem w treningu. Sparowałem z mocnymi zawodnikami, bo czy z Oskarem Herczykiem, czy z Sewerynem Kirschibelem, czy nawet z... Możesz mi przypomnieć, jak nazywał się kolega z Białegostoku?
Kamil Czyżewski.
Kamil Czyżewski, też bardzo mocny zawodnik, przepraszam Kamilu, bardzo Cię pozdrawiam, powodzenia.
Też będzie niedługo walczył. Kamil, trzymamy za ciebie oczywiście kciuki.
Tak, trzymamy kciuki, bardzo pozdrawiam Kamila. Sparowałem z mocniejszymi na pewno zawodnikami niż jest Wojciech Ożga, ponieważ walczyli już zawodowo, mieli doświadczenie dużo większe niż Wojciech Ożga, aczkolwiek na pewno go nie lekceważę i będę chciał podejść do tej walki najlepiej jak będę mógł. Wydaje mi się, że jestem bardzo dobrze przygotowany teraz pod względem takim mentalnym, co niestety nie było moją najmocniejszą stroną w wielu zawodach czy tam walkach, ale teraz naprawdę jestem na wyższym levelu mentalnego przygotowania i wydaje mi się, że to będzie ten dzień właśnie.
No mi się wydaje, że to jest przede wszystkim fajny matchmaking, bo Ożga to przede wszystkim jest Stójkowicz. Duże sukcesy, jeśli chodzi o starty w walkach, jeśli chodzi o mistrzostwa mundurowe. Tutaj na pewno może być to po jego stronie, chociaż ty też zaczynałeś dziś od tych stójkowych sportów, a dla ciebie jest tą wartością dodaną, że jeszcze bardzo dużo dołożyłeś nie tylko zapasów, ale też no, przez ostatni rok tak naprawdę głównie zawody czy grapplingowe, czy typowo jiu-jitsu, to na pewno będzie dla ciebie na plus. Natomiast powiedz mi, Mikołaj, z czego wynika ta przerwa, jak wspomniałeś, 10-miesięczna, bo oprócz tej anginy, którą przeszedłeś, czy po prostu na przykład od Babilonu nie pojawiła się kolejna oferta, bo z Rudnikiem walczyłeś, gdzie on miał chyba 3 czy 4 kg nadwagi, jeśli chodzi o limit tej kategorii. Także no, dobrze się w tamtej walce pokazałeś. Czy nie było z ich strony, bo też była ta walka na MMA Match, ale oni chyba tylko raz do roku galę organizują. Czy z jakichś innych federacji nikt się nie odzywał, bo tak naprawdę jesteś młodym zawodnikiem, więc teoretycznie powinieneś być takim łakomym kąskiem dla niektórych organizatorów.
Wiesz co, Babilon się nie odzywał po walce z Hubertem Rudnikiem niestety.
Myślę, że w walce z Hubertem Rudnikiem też nie pokazałem wszystkiego, co potrafię, bo jednak głowa trochę tam nie zagrała z tego powodu, że jednak była to od razu z Almy przejść na tak naprawdę, wiesz, dużą organizację polską, jedną z największych organizacji polskich, mimo że to była walka semi-pro, jednak jest to duże obciążenie dla organizmu i dla głowy. Myślę, że gdybym ja z dnia dzisiejszego walczył z Hubertem Rudnikiem, to w końcówce jednak wyglądałoby to inaczej, bo ta końcówka była blisko. No ja po walce z Hubertem Rudnikiem nie miałem żadnych kontuzji tak naprawdę. Jedyne, co Hubert Rudnik mi zrobił, to obalał mnie. No i w sumie to chyba żadnego mocnego ciosu tam nie przyjąłem. No ale miał lepsze zapasy i po prostu przez to ta walka nie potoczyła się tak, jak chciałem, ale Hubert Rudnik jest świetnym zapaśnikiem. Co do walki na DMA Match, tak raz w roku organizują galę. Dostałem tam ofertę walki właśnie z Jakubem Szczęchem, gdzie ta walka nie wyglądała tak, jakbym chciał na pewno. Czy były jakieś inne propozycje? Wiesz co, było kilka propozycji, ale były to po pierwsze propozycje takie, które raczej przyjmowaliśmy, ale z różnych względów tam te walki się nie odbywały, bo na przykład były propozycje typowo na galę, gdzie mieli poszukać rywala, nie poszukali rywala. Były takie sytuacje, że na przykład właśnie z Danielem Rutkowskim wypadłem z walki. Była propozycja po walce na DMA Match na sierpień, ale wtedy właśnie Jakub Szczęch tak mi założył balaszkę, że no w sierpniu nie byłem w stanie zawalczyć. Trenowałem oczywiście, ale no jeszcze ta ręka nie doszła do siebie, wtedy teraz już jest bardzo dobrze i wydaje mi się, że jest tak, jak powinno być. To wynikało to na pewno z braku ofert, ale też trochę właśnie z takich sytuacji losowych, może tak nazwijmy.
Mikołaj, w ostatnim roku, jak wcześniej wspomniałem, bardzo dużo poświęciłeś się, jeśli chodzi o jiu-jitsu, jeśli chodzi o starty przede wszystkim w tego typu formułach. Czy w pewien sposób da się to przełożyć na tą presję przed walką typowo w MMA, gdzie wiesz, że przeciwnik chce zrobić ci krzywdę, ale ta częstotliwość startów jednak myślisz, że wpłynie na ciebie korzystnie?
Wiesz co, tak naprawdę te zawody w BJJ były właśnie spowodowane tym, że po pierwsze jeszcze wtedy z tym łokciem nie było tak, jak powinno być. Wcześniejsze starty przed walką na DMA Match były spowodowane tym, że nie było walk do wzięcia, a po DMA Match były spowodowane tym, że właśnie jeszcze no, ten łokieć nie był na tyle sprawny, żeby walczyć w MMA. Myślę, że na pewno to w jakiś tam sposób większy czy mniejszy wpłynie na przygotowania takie typowo MMA i na mental przed walką. Wiesz co, ciężko jest przełożyć takie BJJ na walkę MMA, bo tak naprawdę w BJJ wiesz, że nie dostaniesz ciosu na głowę, jak dostaniesz, to rywal dostanie dyskwalifikację.
Tak, nie no, chodzi po prostu o taką presję, nie?
Wiesz co, tak szczerze, to przed zawodami BJJ nie czułem presji, przed walką MMA teraz jeszcze też nie czuję, pewnie pojawi się jakiś stres, tak jak już nie da się, ale pewnie jakiś stres też się pojawi przed walką MMA, dopiero jak Utniemy węgle, utniemy sól i tak dalej i zacznie ta waga leć trochę w dół, już będę blisko tego limitu.
Czyli nie da się tego porównać.
Już jestem blisko bardzo, ale gdzieś będę tak serio, kilkaset gram będzie brakowało, gdy będzie tam kilogram brakowało, to już pewnie wiesz, taki stres się pojawi, spowodowany też tym, że nie będę wiedział, czy już jest ta waga, czy nie ma. Zawsze robiłem kategorię wagową, zawsze robiłem wagę, ale zawsze każdy, kto startuje, to wie, że sam wiesz, że zawsze jest troszeczkę stres, czy ta waga w domu pokaże taką samą wagę jak ta na zawodach czy tam walce.
Jest.
No co, a stres taki typowo przed walką pewnie pojawi się przed walką i zniknie, jak wejdę do klatki.
Najgorzej jak po długim takim rozbracie, powiedzmy z takim normalnym jedzeniem, zjesz sobie przed zawodami coś normalnego, bo wiesz, że ten limit masz. A ja tak miałem, że twój organizm kompletnie odrzucił to, co na śniadanie przyjąłeś, myśląc, że to <laughs> będzie coś dobrego, nie?
No.
Także tak się czasem dzieje. Tutaj ukróciłeś ten temat, że nie da się porównać tej presji, to też ja jeszcze na koniec, jeśli chodzi o te zawody jiu-jitsu, zapytam cię, czy w związku z tym, że te starty w MMA mogą na horyzoncie, przepraszam, pojawiać się coraz częściej, to też czy ty zrezygnujesz ze startów jiu-jitsu, czy chcesz jednak przeplatać, aby mieć, że tak powiem, tą bazę, to obycie w takim typowym parterze, czy jednak nie?
Wiesz co, na razie zająłem się sędziowaniem zawodów trochę BJJ. Na pewno będę chciał startować, jeżeli nie będzie właśnie tych walk na horyzoncie, typowo wiesz, teraz mam zaplanowane 3 walki semi-pro, więc na nich się na pewno skupię, a później zobaczymy właśnie, czy będą kolejne walki, czy nie. Na pewno chciałbym w wakacje wystartować sobie na jakimś turnieju grapplingowym, takim właśnie, nie, to chyba Summer Open będzie, więc przy okazji jak będę sędziował, to wystartuję raczej, chyba że właśnie już walka jakaś na wrzesień będzie, to wtedy odpuszczę.
Tak.
No, wiadomo, że nie chcę sobie zrobić żadnej kontuzji typowo przed walką, no bo to jest bez sensu. Jeżeli będę miał przerwę w startach MMA, to wtedy myślę, że jak najbardziej
Mikołaj, startowałeś w jiu-jitsu, ale rozumiem, że nie będzie wciągania do gardy przeciwnika. Ja zapytam ciebie, <laughs> czego ty się spodziewasz tak naprawdę po tym roku?
się okaże.
Jak chciałbyś, aby twoja postawa wyglądała? Czego się w ogóle spodziewasz po sobie? Czy już mniej więcej wiesz, jak to będzie z twojej strony wyglądało? Czy będzie to dla ciebie, powiedzmy, no niespodzianka?
Wiesz co, na pewno nastawiam się na to, żeby dostosować się do rywala, bo tak naprawdę mówię, że Wojtek jest stójkowiczem, co nie do końca zgadza, z czym nie do końca się zgadzam w sumie, bo na Almach też prezentował jakiś tam poziom parteru.
No wiadomo, to nie wyklucza, ale jego taka, wiesz, główna baza, bo on tam zdobył w kickboxingu w służbach mundurowych medal.
Tak. Ale wiesz, tak, ale był to light contact i fight pointing, to też wiesz, nie jest taka formuła, gdzie bijesz się, że tak powiem, na całą siłę, na 100%.
No tak, na 100%.
Jest to raczej taka formuła, wiesz, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Na pewno będzie miał wysokie umiejętności stójkowe. Widziałem też, że brał udział i chyba zdobył jakiś medal na Mistrzostwach Europy w sambo bojowym, tak, bojowym? Tak, bojowe to jest to, gdzie są ciosy, więc na pewno też w parterze coś będzie potrafił. Na pewno dostosuje się do tego, co on będzie prezentował. Myślę, że jeżeli nie będzie szło w stójce, to będziemy szli do parteru, jeżeli będzie szło w stójce, to nie będzie sensu iść do parteru. Wiesz, jestem gotowy tak naprawdę na każdą ewentualność w tej walce. Co do tego, co chciałbym w tym roku jeszcze zrobić, to na pewno chcę zrobić te 3 walki semi-pro do wakacji. Później po wakacjach też jeszcze 2 walki semi-pro i mam nadzieję, że każda z nich będzie zwycięska i później będziemy myśleli, co dalej tak naprawdę. Jaką postawę chciałbym zaprezentować? Po prostu chcę dać dobrą walkę i wiesz co, nie narzucam sobie jakiejś presji, że muszę wygrać w pierwszej rundzie, muszę wygrać w drugiej rundzie. Po prostu chcę dać dobrą walkę, ale na pewno chcę dać taką walkę, dzięki której wygram, więc jeżeli wiesz, nie będzie trzeba zbytnio ryzykować, żeby tą walkę wygrać, to pewnie nie będę ryzykował. Jeżeli będzie trzeba zaryzykować, bo będę przegrywał po na przykład 2 rundach, to na pewno zaryzykuję, nie?
I Manari wtedy pójdzie.
Tak, wtedy pójdzie Imanari. Wiesz co, dla mnie najważniejsze jest to, żeby dać dobrą walkę, ale też nie kosztem tego, żeby ją przegrać, nie? Czyli będę, nie, też.
Wypośrodkować to w pewien sposób.
Tak, też nie ma co w ostatnich 10 sekundach, gdy wygrywasz 3 rundy, iść na otwartą wymianę, no bo ja tego nie potrzebuję teraz. Ja potrzebuję teraz dobrze czuć się w klatce i wygrać tą walkę. I też chcę dać dobrą walkę, ale na pewno nie kosztem porażki, tak?
Mikołaj, rozwijasz się na wielu płaszczyznach, od startowania właśnie w jiu-jitsu, przez komentowanie gal, przez sędziowanie, trenujesz cały czas coraz mocniej. Widziałem, dołożyłeś też treningi siłowe, przygotowanie motoryczne. To też czy gdzieś w rozmowach z twoimi trenerami, Arturem Drążkiem, Filipem Czarneckim, czy od jiu-jitsu zarówno Maciejem Tazbirem, czy Kamilem Hercewem, czy pojawia się coraz częściej temat właśnie tych walk zawodowych, czy to jest brane tak powiedzmy już na poważnie w bliższej perspektywie, czy wy chcecie na razie sprawdzić jeszcze, jak po tym roku ten grunt semi-pro będzie wyglądał?
Wiesz co, na pewno chcę stoczyć te 3 walki semi-pro, później po wakacjach jeszcze co najmniej 2 i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiesz, jeżeli wygram wszystkie walki, to nie mówię nie, oczywiście decyzja główna będzie należała do trenerów, no bo ja sam nie będę decydował. Mam nadzieję, że właśnie te wszystkie walki wygram i nie mówię nie, ale na pewno trzeba łapać dużo doświadczenia jeszcze przed zawodowstwem, bo jednak to jest trochę inny poziom i też trochę inna waga tych pojedynków, tak?
I co? Tyle. Mikołaj, dziękuję Ci przede wszystkim za poświęcony czas. Wy obserwujcie ten kanał, bo będą tutaj wywiady z zawodnikami zarówno XYZ, jak i innych klubów. Jak widzicie, są też walki czy z jiu-jitsu, czy z MMA na tym kanale, także będzie tutaj pełne spektrum, jeśli chodzi o sporty walki, nie tylko w MMA. Dzisiaj rozmawialiśmy z Mikołajem Drążkiem i Mikołaj, na koniec Cię poproszę, jako że ta walka w Mogilnie na SSW Fight Night, no już tydzień, tak?
Tak.
Trochę ponad został. Jakie jest takie ostatnie zdanie do Wojtka o żni? Czy chciałbyś coś powiedzieć jeszcze?
Nic nie będę mówił, wszystko załatwimy w klatce. Nie ma co się wyzywać i robić atmosfery jak na freak fightach. Po prostu zobaczymy, kto będzie lepszy tego wieczoru i kogo ręka powędruje w górę.
Ale nie znacie się jeszcze prywatnie.
Nie, nie znamy się i poznamy się pewnie na afterze po walce i po prostu, Wojtek, dobrej zabawy.
Dobrej zabawy, zarówno ściskam kciuki za Wojtka, jak i za Ciebie. Dziękuję za wywiad i co? No oglądajcie, czekamy na tą walkę i dobrego widowiska wam życzę. Bawcie się dobrze.
A teraz można uciekać na zapasy.